Siemanko, z tej strony ja, a dzisiaj wiem, jedno nagranie mi się nie, no zepsuło mi się, ale już jestem, więc subskrybujcie kanał, bo w ogóle co się dzieje pod tamtymi filmami, które ja wrzucam. Nie wiem, co się dzieje po prostu. Tak to uznajmy, ja nie wiem, co się dzieje pod tamtymi filmami. Naprawdę. Ja? No zabij mnie, no zabij mnie, szybko! No, dobra. Aj. Zresp się tam. Zresp się tam. Dobrze, L, B. L, L, B, L, L, E, L, B, L, B, noż. Noż, B, L na francele, no. No i co? No i oni nie mogą strzelać. Jaki debil. Przepraszam za bardzo, nie wyzywam swoich widzów. Ja! No oczywiście jeszcze Colt by był dobry jakiś. Colt, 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 Colt. Son, Colt, Son, Colt, Colt, Colt. A Colt przecież... Czekajcie. Dobra. Miejmy nadzieję, że będzie dobrze i nikt do mnie nie zadzwoni, tak jak wtedy mi mama zadzwoniła i musiałem to wyciąć. W filmie w Superstar Triki musiałem wyciąć film. Jeden. To było moje jedyne edytowanie. No. To co myślisz, kto wygrał? Dobra. Podaj, podaj, podaj. Dobrze, na skrzydło. I my, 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 my. Ci, ci, ci. Ja, ja, jaki fu. Ks, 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 p. Siu, siu, o, niu, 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 niu. Nie. Dobra, ktoś ma pustą bramkę u nich. Nie, to jest tragedia. To ja nazwę filmu przegrywamy. Dobra, jeszcze nie tak by mogło być, okej. Ale to już jest naprawdę ostatnie. El Browna chciałem kupić, ale no nie stać mnie.
Rico, Nita, albo dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, czekaj. Graj, graj. Nagrywam od nowa. Ok, ja nadal o on nagrywam. Ok, ja nadal nagrywam. Dobra. A on mniejszy, bo on też nagrywa na swój kanał właśnie. Właśnie, wpadajcie do oreczki, pięknej oreczki. A wiecie moje stare filmy. Patrzcie. E, tak mówiłam, bo kiedyś byliśmy w klubie, w klubie Fule. E, klub, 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 i tak zawsze mówiłam w starych filmach, ale teraz już staram się wyraźniej mówić. Nita na nitę. Mam, przeszukujemy. To wnosi to, co chcę. Jest moje, co ja mi. Jak i gdzie. No i jest, co jest. Jest, co jest, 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 jest. Ej, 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 B, E, B, B, E, E, B, B, E, B, B, E. Dwa, jeden. Poszła, przeszkłama. To, co chcę. Jeszcze może, jeszcze może, bo jeszcze nie testowaliśmy, bo może być dobre. Co? Ja nitą, nitą zacząłem chyba. Chyba nitą zacząłem. Nie, nie zacząłem. O Jezu, Barleyson. No niestety, no panie, no. Się bawi. Tanks. No i łatwo. Tanks.
To co jest moje, to moje, co ja robię, moje boja, bye bye. Ekran końcowy masz, no pani, no wychodź z ekranu końcowego. I dawaj. B, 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 b. Tak kiedyś mówiłam, a dzisiaj mówię Fantastico. Wow. X D. Mm. Film sześć minut trwa. Oczywiście obczaiłem też, jak nagrywać live na telefonie. Z kamerki i nie, nie takiej swojej. No zresztą, dobra, no zresztą jak będziecie chcieli taki poradnik, no to wam nagram jakiś poradnik, ale nie wiem jaki. Napiszcie w komentarzach, jak mi nie wyciszą komentarzy. Ale jestem nastolatkiem, mam już dziewiętnaście lat, więc mam nadzieję, że YouTube da się oszukać. Dobra, dzięki. No, rip, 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 rip. Rip, rip. Robię rip, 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 rip. Jeśli chcecie nową muzę, to piszcie hashtag muza. Jeśli chcecie jakąś muzę, której jeszcze nie miałem. No i łatwo. Bo ja żadnej muzy nie mam, więc możecie sobie nagrać, żebym jakąś wrzucił. Szykujemy to, co chcę. To, co jest moje, to ja nie. Jeśli chcecie miks jakiś, to ja nagram. Tylko że niewyraźny. Mm, więc jeśli chcecie na trzydzieści pięć słów muzę, to ja mogę nagrać. Ja mogę nagrać. Nie ma dla mnie pro problemu, ja mogę nagrać muzę. Zwyczajną, normalną muzę. Ja tylko napiszcie, czy chcecie rap, czy disco polo. To jest różnica. Ja cię kręcę. Dał się na blisko. Ja. Ja z tym Mortisem głupim, którego pokonał nawet na blisko. Ja cię kręcę. Mortis, no widać, że ustalał i nie zmieniał nigdy nic. A Jezu. Nie udało się. Czekaj, bo ból był taki średni. A może jeszcze spróbujemy M Z-ką. Jak pytacie się, jak nagrywam odcinki z nagrywarki ekranu, znaczy jak nagrywam ekran swój, to na nagrywarkę ekranu sobie wpiszcie. Niech to się odrodzi. Niech to się odrodzi. Dobra, tu się tylko odradzają. Podaję. Dobra. I widzicie, jak to się robi? Podaje się i czeka. Tak się to właśnie robi, chyba że o. No zdążył ziomek na szczęście.
Dobra. Nikt się... Daj mi, daj mi, dobra. Teraz masz ciężką misję, strzelaj. Nie. Na serio? Dobra, strzelaj tam na drugą stronę, dobrze. Tak też było można. Dobra, ja cię ubezpieczam. Dobrze. Jeszcze ją... Jest! Jeszcze zdążyłam jedno zadanko zaliczyć. Nie no, nie mam zadań chyba na tym trybie, nie. Ale możemy dobić... A nie, nic nie dobijamy dzisiaj. Jeśli chcecie muzę, to musi być trzydzieści pięć, ja was wierzę. Ale dzisiaj coś mało subów dobiło. Chyba tylko jeden subik doleciał. Wiem, że was stać na więcej. Ej, ej, ej. Oj, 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 nie miałem z nim szo. Co przecież on skoczył? No, no nie! Dobra, piłka na środku, dobra, rip. Chyba się zdążę. Coś. Dobra. Nie, nie zdążyłem! Szybko, El Pro, El Pro, nabij sobie ulta i skacz! Klasa. Podaj, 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 no szybko, no, podaj. Dzięki. Dobra. Szybko na bramę, szybko na bramę, dobrze. Dobra, dobra, dobra. Co? Jak? A, no tak, no mógł przecież tędy. Dobra. Oczywiście, jeśli chcecie więcej odcinków, może jakąś transmisję na żywo chcecie. O, ja bym chętnie sobie nagrał transmisję na żywo. Ale taką godzinną, dwie godziny. No właśnie, napiszcie, jeśli chcecie. Teraz ważny moment. Jeżeli chcecie muzę, to piszcie hashtag jeden. Jeżeli jednak chcecie, żeby była, był live, może dwugodzinny, jednogodzinny, to zależy.
To piszcie dwa. Jeśli chcecie live'a, piszcie dwa. Jeśli chcecie, żeby była muza, to piszcie jeden. Oczywiście na trzydzieści pięć subów. No nie, nie, nie. trzy, dwa, jeden i rip. To było odliczenie do ripu niestety. Nie, nie, Barbino, Fabio, o, Barbino, Kira, Didi, Barbino, Didi, Didi, Barbino, Bibo, Didi. Dobrze, klasa, klasa. To jest klasa państwa A, A. O, mam. Będę musiał zapisywać. To jest klasa państwa, państwa. Ja ich zabijam jak rower. Ten rower to jest śmieć. O. Ej, nie, no fajne nawet. A on takie rymy tylko u mnie, taki, taki brał tylko też u mnie. Ej, ej, to jest muza na trzydzieści pięć. Oczywiście subów wbijaj se na Bentley, a tak i tak zgarniesz nic. Ej, bej, bej. O Jezu. Będę coś musiał nagrać, no. Jak wybierzecie muzę. Nie, nie. Dobrze. Daj mi, daj mi, daj mi, no nie, no. Pciu. I wait for Oj, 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 przecież zagrałem tam, gdzie chcieliście. Ja. Dobrze. Do gry. Mm. Jeszcze dwudziestu około będzie ten, ten, ten odcinek, więc no fajnie, ale miniatury. Z miniaturami mam bardzo duży problem. No, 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 dojedź, dojedź, no. No dojedź mnie, no dojedź. Dobra, rip. No nie, no jak ja będę z szelką ciągle, to co? No M Z jak najbardziej źle. Ble. Dobra, jeszcze zdążyłam sobie wyzwanie zaliczyć. Co to w ogóle nie będzie? Co oni tam mają? Czekaj, co się tam dzieje? Co się... Co? Okej. Okej. No, dziwne. Ale okej, no mamy. Co? Ale...
Nie! Co ja... A nie, jeszcze jeden. A to co było na jeden jeden? Jakie to było głupie. U niego tu heckie. Dobra, to spróbujmy sobie jakiegoś innego zadymiarza. O nie, może rzeczywiście Shelly. <gasps> Właśnie Jean. Jeszcze Jeanem nie graliśmy. A ja zapomniałam, że ja na tym koncie mam Jeana. A Jean jest mega fajny. Kto chce mieć Jeana, to pisze hashtag Jean. Dobra. No i łatwo. Od razu mi się lepiej gra Jeanem. Jeśli... O, inaczej. Czy ktoś mi kupuje tę subskrypcję, to proszę napisać hashtag jestem. Wiem, dużo tych hashtagów, ale hashtag jestem. Musi być obowiązkowy, kumacie, kumata, czy nie kumata. Oj, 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 oj. Z kim ja byłem? Na nerwy on działa. Nie no. Nie, nie, nie wy... Już. Wyłaź. Zaraz ten odcinek kończę. Co? A nie, myślałam, że coś z klubu. Spokojnie, tam nic nie było. Mm. Okej. Okay. Może kogoś innego sobie weź. Może Gale będzie no to dobry, bo on już odpycha. No, on może być dobry. Ale na szelkę to on na pewno nie przeżyje. Jak on ma na szelkę? No super. Na szelkę weź przeżył. Mm. Chłopie, porządni.
A ile ja będę miał teraz? Naładowanego ulta? O, troszkę więcej. Puni, pudziu. Cibu. Cibu. Uni, uni, puni. Pudziu, pudziu, pudziu. O, zabiłam ją. Dobrze, złapałeś i wybiłeś. Klasa, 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 klasa. Ja już się pojawiam. Ale nie no. Nic nie zrobisz. Daję wyjaśnić. Daję wyjaśnić. Do. Nie. Nie. Dobra, wraca, dobra, wraca. Nie. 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 Dobra, łatwo. To się odbiło to. No i nała. No i nała. Czy się zamknie? Co? Dlaczego ty tam skaczesz? Dobra, więc niestety zaraz koniec odcinka. To jest ostatnia gra w tej chwili. Ostatnia, bo bym przesadził. Czy to zrobiłam? Nie. Więc dawaj. Natix! Natix! Nie! Jezu, zobacz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dziesięć, jeden, dwa, dwanaście. Czekaj. Dobra, mniejsza już o to. No nie piszę już, noż. No, nie dzwoń. Nie waż się dzwonić. Nie, dwa, nie waż się dzwonić. Jeśli zadzwoni, no to zobaczycie po prostu uciętego mnie. Budziu. Dobra, łatwo. Co? Jak? Lubi. No super, no. Oczywiście, żeś trafił. To jest cały czas. Bierz tu. Nie zdążyłaś. Ja cię krę- Tak. Nie, nie zdążyłam ich odepchnąć.
Para, pam, wygraliśmy. E, e, e. Więc ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że było fajnie. Narazka. Cześć.